Witajcie, witajcie. Pewnie wiele osób zastanawia się, skąd i jak pozyskać naturalny, dobry, ekologiczny nawóz. No to śpieszę z odpowiedzią na to pytanie. Hodowla kur. Hodowla, opiekowanie się kurami to też obowiązki. O, jednym z nich jest sprzątanie kurnika. Zobaczcie, dzisiaj mam właśnie dzień sprzątania. Wywożę już czwartą taczkę, no nazwijmy to po imieniu, gnoju po prostu. Gnoju od kur, kurzego obornika, który sprawdzi się wręcz doskonale wiosną, kiedy będziemy uprawiać ogródek warzywny. I uwierzcie mi, nie ma nic lepszego niż taki naturalny obornik, kompostownik. Zobaczcie, z jednego kurnika, gdzie mam w tej chwili pięćdziesiąt kilka kurek, jest tego naprawdę całkiem sporo. I co najważniejsze, jest to produkowane ekologicznie, naturalnie, w zgodzie ze wszystkim, co tylko można sobie wymyślić. No akurat sąsiad jedzie traktorem, więc nie pójdę w tamtą stronę. Nie pokażę, jak, jak wygląda kompostownik, który mamy na podwórku, gdzie zbieramy właśnie wszystkie odpadki, wszystko, co jest wyprodukowane w kurniku. Zatrzymał się, więc zmieniam zdanie. Już idę, już idę. No zobaczcie, zima w pełni, więc, więc wydeptana tylko ścieżka, którą się chodzi. Mamy kawałek do przejścia. Oczywiście kury są wszędzie. pięćdziesiąt parę kur, ale upilnować je wcale nie jest tak prosto. O, zobaczcie. Śnieżek pada, kury sobie grzebią. Wszędzie, gdzie widzą jakieś miejsce, gdzie, gdzie tego śniegu nie ma, znajdą sobie coś do podziubania, podrapania. Po to, żeby po pierwsze się nie nudzić, po drugie znaleźć coś ciekawego do zjedzenia. Hmm. Im śnieg nie przeszkadza, opady, zwłaszcza że są pod małym daszkiem, także okej. Wracając do tematu tego filmu. Zobaczcie. To jest no, więcej niż połowa z tego, co, co było w kurniku. Wiosną to będzie naprawdę coś, co ludzie po prostu nawet będą chcieli kupić, a ja oczywiście tego nie sprzedam, bo to służy do ogrodu. To jest naturalny nawóz, naturalny obornik. Wystarczy tak naprawdę zbierać to na kupę, raz, dwa razy to przerzucić, żeby popracowało, wytworzyła się odpowiednia temperatura i już wiosną mamy super nawóz, super ekologiczny, na którym rosną Naprawdę jak szalone warzywa, jakieś truskawki, jakieś pomidory, jakieś ogórki, marchewka, buraki, fasolka. No, no co kto lubi, to ten sobie posieje, posadzi. I naprawdę na takim oborniku to będzie dobrze rosło. Także jeżeli nie macie pomysłu, skąd zdobyć, jak zdobyć dobry, ekologiczny nawóz, albo po prostu chcecie sobie sami taki wyprodukować, zachęcam do zajęcia się kurami. Nie trzeba mieć ich dużo, zależy kto ma jaki ogródek. Regularne sprzątanie daje nam możliwość uzyskiwania samemu naprawdę fajnego nawozu, który przyda się. Dziękuję bardzo. Ja wracam do sprzątania kurnika. No zobaczcie, tam były trzy, tu jest czwarta taczka i tu się nazbiera jeszcze piąta. Pięć takich dużych taczek naturalnego obornika, naturalnego nawozu. Zwał jak zwał. Po prostu dla, dla kur to jest odpad, a dla ogrodu to jest wspaniały, wspaniały dodatek. To tyle, dziękuję, cześć.